Witamy Was na drugim vlogu z ARIVI. Dzisiaj będziemy sprawdzać gildię, czy nie, ła- nie łamią regulaminu kuboidów.
A jeśli chciałbyś wygrać rangę lub skrzynki, to napisz swój nick w komentarzu.
A my się tepniemy do pierwszej gildii ze zgłoszenia.
Ja.
C B S.
Gildia C B S. Beczka z guzikami i półpłytkami. Gdzie tu jest beczka jakaś? Gdzie tu jest beczka?
Beczka na N.
Na North?
Beczka na N. Tu guziki są.
Czekaj, się do ciebie tepnę.
Chyba więcej nic nie ma.
I półpłytki.
Jedna beczka jest.
Jedna beczka, no.
Zobaczmy, czy lider jest. Zawołamy go. Gildia C B S.
Okay, i...
Tak bez kredek. Bez sedek?
No Edka nie ma.
Edka nie ma. To może ktoś inny wbije.
Zastępcy nie ma. No.
Czekamy tak z dwie minuty. O, jest, wbił.
User was moved to your channel.
Halo?
Halo?
Halo, no co tam?
Siema.
Napisz coś na czacie.
Jeszcze raz?
Napisz kropkę na czacie.
E, Nie ma u nas lidera, ja wbiłem, bo nie ma, nie ma tego.
No dobra, to bez problemu.
Nie ma problemu.
Ja wbiłem.
To kropkę na czacie napisz, żeby zweryfikować.
No.
Dobra, napis.
Dobra, zapraszam na górę kuboidu do was.
Na górę kuboidu?
Tu macie nielegalną ucieczkę na kuboidzie.
Nielegalne ucieczki?
Nielegalną ucieczkę. No i ucieczkę. Te wszystkie guziki trzeba skopać, półpłytki. I w sumie tyle.
A mogę ją zamurować po prostu?
No ale to żebyście jej nie otwierali z powrotem.
No dobra, no.
Dobra, to może zmurować.
Dobra, no. Elo.
Było na tyle,
Dobra, to tyle.
Dobra,
elo.
User
siema.
Chyba.
disconnected.
Dobra.
Gildii Tirek.
Tepniemy się do drugiej gildii Tirek.
G A zgłoś. Gildia.
Tu już T N T gildia miała przez Michała nadano.
Naszego kochanego streamera.
Aha, no to do trzeciej.
No nie.
Gildia Pies.
Zobaczymy, bo może dalej łamią.
Grzyb.
Może jeszcze mają.
No to możemy się tepnąć. Do gildii Y.
Patryk, to ja może wejdę tu, a ty odpalisz to.
Czekaj. Gdzie? O, o co tu jest? On tu trepuje, patrz.
To ja tu jestem graczem, który po prostu sobie wpadł.
Stefaj się do nas, oni tu patrz.
Tepam się. O kurde.
Tu siedzi na guziku już. No dawaj, Wojtek.
A to jestem graczem, który wpadł niechcący. Ue!
Pul, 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 pul.
Co jest?
Zamykamy.
Łe.
Wyskakujemy. Patrz, co tu jest.
Tu jeszcze na dole są. No,
Dobra, tutaj
Aha, tutaj.
średnio działa, koledzy.
nawet nie wołamy. Od razu T N T dajemy.
Od razu trzeba, no. Bo to, <laughs> kurde, co tutaj się dzieje w ogóle tu?
Już raz mieli T N T, to damy im na czterdzieści pięć minut.
Raz, dwa, trzy. Ile tutaj pistonów jest?
O, tutaj kolega chyba ogarnął, że coś się dzieje.
A tutaj kolega właśnie... Tak.
Już T N T dostali. Tu jest beczka z automatem.
A jest, jest, no.
Tu automat jest.
Z nogami. Mhm.
No, trzeba wołać. Ale to jest... A to jest na terenie gildii faktycznie, no.
To jest teren, no. Na teren gildii automat, to tutaj bez wołania, za każdy automat.
Wymierz sprawiedliwość.
Na T, to jest od razu T N T. Że jest co jeden automat. Można dać na piętnaście minut tylko.
Otworzysz mnie?
Z Rei. Gildia klony. Niedozwolona beczki.
G L T P klon. Klony. Beczki, beczki. Na kuboidzie. Czy tutaj jest? A są, z guzikami, są przy tym, przy klubie samym.
User joined your channel. Ty wydech.
Nagrywamy.
Ale pozdro, pozdro,
Pozdrawiam z YouTube.
Vlogmasa.
pozdro.
Zdro.
Mają, guziki mają w beczkach trzech, czterech.
W moich beczkach. Ich można zawołać od razu.
Tak.
Dwa.
User left your channel.
Raz, nie, w trzech beczkach. Tutaj, tutaj, tutaj.
Jest, chłopy w trzech, w trzy osoby grają.
Jest gildia trzyosobowa.
G info klony. Ktoś jest w ogóle online? Jest.
No, na spawnie stoi.
Zawołamy, może jest przy kompie. To może wbije. Klony. Dobra, wydaje mi się, że to tylko guziki. Możemy je usunąć po prostu. Może chłopak już więcej nie zbudował tego.
Myślisz, że będą mieć nauczkę?
Miejmy taką nadzieję, żeby nie zbudował.
Myślę, że nie ma co im tutaj tym palić za kilka guzików. Usuńmy to po prostu.
Jest gildia trzyosobowa, no i tak już mam ciężko.
<laughs> I,
Naprawimy elegancko.
i wszystko. Tutaj w tej jednej nie było.
I jak nowy.
No to kolejna gildia. jeden siedem osiem mają zakazaną beczkę na W.
G T P.
Tutaj opisane
Jaka gildia? jeden osiem osiem?
jeden siedem osiem.
A, jeden siedem osiem.
Nielegalna beczka na W.
na W.
No chyba no wiem, o co chodzi.
A tu chyba, a tu na dole.
O, tutaj jest knokują.
Beczka w B C.
No ale na teren
To jest na terenie wszystko.
jest.
Tak, tak.
Ona niby jest zamurowana cała.
No właśnie.
Dopiero jest.
A teraz zagwozdka.
No może dopiero ją robią? To też tak może być. W craftingach całą ją chcą wyłożyć. Bo tutaj patrz, tutaj już budowa idzie.
Dobra, to skipniemy na razie. Gildia się skipnie. Coś. Kolejna gildia Mont.
Mond.
Automaty.
G T P Mond.
Kto klika lewy i od razu zgłoszenie akceptuje?
Nie wiem.
Nie wiem, nie ja, ja klikam prawy.
Na pewno?
Na pewno?
Ja się temu zresztą do gildii, bo na G M trzy jestem.
Gildia Mont.
Gildia Mond.
I automaty tu gdzieś mają ponoć. Nie w fosach.
O, tutaj coś jest, mam. Mam, mam, mam. Ale co to jest? Tutaj jakieś...
W fosach mają na pistony.
No, nogi, nogi. I beczkę z automatycznymi nogami mają na kuboidzie.
Jest. A tutaj mechanizm odpalę, zobacz, co on robi.
Wylot. Skocz tam.
Tylko tutaj jest piston, bo ja nie widzę go. Chyba nie ma pistona.
Jest, jest.
No są pistony.
A jest, jest, tutaj na górze.
To bardziej półautomaty, bo to ręczne.
To nie działa. To ręczny.
No to tu musimy ich zawołać, bo to nie jest automat. To półautomat. Zawołamy gildię Mont.
Sprawiedliwość.
O, jest bił.
O, jest.
Z tego osoba.
Mam go. <clears throat> Hello?
Że
Siema.
Halo?
rozkopane, a tam się perłami wbili, stary.
Ale to chodzi o automatyczne półautomaty.
No ale tu nie o to chodzi. Coś innego.
Gdzie?
Półautomaty. Na górę kuboida
W fosie?
Na
zapraszam.
Kuboidzie.
S E.
W fosie?
W fosie też.
W osie na S E.
A to czyli nie mogą być takie, że jak kliknę dźwigną.
Nie może być.
A, nie może być.
Nie.
Aha, myślałem, że takie mogą być.
I to na górze też do usunięcia, co obok beczki macie.
Co?
Guzik.
Takie drzwi, czy co?
Płytka. No nie, też półautomaty.
Przy wyjściu z Kuboida.
Aha, dobra. Dobra, to tam.
Dobra, to macie gdzieś z pół godziny, żeby to usunąć. Jak nie usuniecie tego, to T N T dostaniecie.
Dobra, dobra, lajtowo.
Dobra.
No.
Siema.
Dobra, siema.
Halo?
Siemano.
Ostatnia gildia, kwas.
Ostatnia gildia kwas.
Nóżki, guziki, dużo daszków, niedozwolony kuboid.
Dużo guzików. Aktualnie.
Nie widzę żadnych.
Dobra. <laughs>
Hmm.
Tu są guziki jakieś. Tu automaty chyba są nawet.
Tak, jest automat.
No, no to tu od razu T N T dajemy. Takie, to jest taki bardziej kubek potrapy, to tu no, damy z czterdzieści pięć minut od razu. Dobra. No i tyle. Pozdrow mnie. Elo.
Elo.
Halo?
Pozdro z fartem.